Jesteśmy w Jędrzejowie już cztery lata. Od września będziemy zaczynać piąty rok nauki języka angielskiego. Ja pracowałam przez siedemnaście lat jako nauczyciel języka angielskiego w szkole podstawowej i w gimnazjum. I w pewnym momencie poczułam, że jest taka potrzeba, aby się rozwijać dalej.
Wiedziałam, że będę chciała coś robić z angielskim i Helen Doron wydawała mi się idealnym, idealnym miejscem do tego, bym mogła używać języka dalej, no i przy tym bawić się z dziećmi. Jestem mamą ośmiolatka i muszę przyznać, że tak, że pasuje mi to bardzo, spełniam się w roli lektora, nauczyciela, który równa się chyba roli mamy.
Chciałam tak utrzymać po prostu kontakt z językiem i pamiętam, że od najmłodszych lat chciałam, żeby moja praca była związana z językiem angielskim. No i akurat się to wpasowało w to marzenie.
Nauczanie metodą Helen Doron to jest przede wszystkim kontakt z językiem angielskim codziennie, dwa razy dziennie, bo wiemy, że żadnego języka, czy to będzie język polski, czy każdy inny, nie nauczy się dziecko, nie mając z nim kontaktu. Więc lekcja jeden, dwa razy w tygodniu to jest praktycznie nic. U nas dzieci, słuchając, zapamiętują język naturalnie i przychodzą na zajęcia i wtedy to, co mają w głowach, zaczynają kojarzyć z konkretną sytuacją, z konkretną rozmową.
No na pewno właśnie jesteśmy tutaj przygotowani pod kątem materiałów, pod kątem tego, czego chcemy dzieci nauczyć w danym dniu. Wiadomo, że każda lekcja jest inna, każda grupa jest inna i nawet jeśli mamy jakiś swój idealny plan, to on nigdy nie przebiega tak samo.
Nie ma typowego dnia. <laughs> Nie ma typowego dnia, każdy dzień jest inny, dzieci przychodzą w różnych nastrojach, nie ma typowego dnia. Na pewno jest wesoło, ale typowego dnia nie ma.
To jest po prostu bardzo dobra inwestycja po prostu w życie tych dzieci. Angielski jest po prostu wszędzie, także przyda im się po prostu na każdym tam szczeblu, szczególnie w dorosłym życiu. Myślę, że to się bardzo szybko gdzieś tam potwierdza, szczególnie jak powiedzmy całe rodziny wyjeżdżają na wakacje, gdzieś tam za granicę, trzeba się porozumieć i nagle okazuje się, że ta nasza pociecha potrafi się porozumieć z obcokrajowcem, więc to jest naprawdę super sprawa.
Ja myślę, że najbardziej to, co mi się tutaj w mojej pracy podoba, to jest to, że mamy ogromną masę pomocy naukowych, że dzieci nie mają czasu się na zajęciach nudzić, że są uśmiechnięte, zadowolone, śpiewają, tańczą. I to daje mi takiej radości do życia codziennej, ponieważ jak się pracuje z dziećmi, to też człowiek się czuje dużo dłużej młodszy.